Znasz to? Załóż czapkę, bo się przeziębisz. No właśnie, ale czy naprawdę od samego chłodu można się rozchorować? Jesienią i zimą chorujemy częściej, ale nie dlatego, że marzniemy. Spójrzmy, co naprawdę dzieje się z naszym ciałem, gdy robi się zimno. Gdy oddychamy zimnym powietrzem, temperatura w nosie spada o kilka stopni. A to wystarczy, żeby komórki w błonie śluzowej działały wolniej i produkowały mniej cząsteczek, które zwalczają wirusy. Efekt? Łatwiej o infekcje. Z kolei, kiedy ogrzewamy domy i biura, powietrze staje się suche. Wysusza śluzówki nosa i gardła, które są naszą pierwszą tarczą ochronną. Wyschnięta bariera to otwarte drzwi dla wirusów. Jesienią częściej siedzimy w zamkniętych pomieszczeniach, a tam wirusy mogą utrzymywać się nawet przez kilka godzin. Brak wietrzenia to idealne warunki do zakażeń. Mniej słońca to mniej witaminy D, a to osłabia nasz układ odpornościowy. Dlatego jesienią warto zadbać o jej suplementację, oczywiście po konsultacji z lekarzem. Podsumowując, to nie czapka chroni przed chorobami, tylko odporność. Nie osłabiaj jej. Dbaj o nawilżenie, wietrz mieszkania i uzupełniaj witaminę D. I pamiętaj, mądre nawyki działają lepiej niż gruby szalik. A przy okazji zostaw serduszko, jeśli też słyszałeś ten mit o czapce od babci lub mamy.